Witam wszystkich na moim następnym odcinku o piwach z browaru Schneider. Przedstawię Wam dzisiaj dwa piwa. Ustawiłem je mniej więcej mocowo i alkoholowo. <clears throat> Pierwszym piwkiem, troszkę mocniejszym od poprzedniego, który oceniałem, będzie oryginal Weissbier, czyli piwo, które oni, browar Schneider, reklamuje jako taki najstarszy przedstawiciel tego stylu Weissbier. Jest to piwo trochę ciemniejsze, warzone według najstarszej tam receptury sprzed ponad 100 lat. Za te piwo dostawali dużo nagród. Jest to jakby sztandarowe piwo, takie codzienne tego browaru. Piwo ma numerek według ich numer 7. No cóż, piana jest piękna. Piwo jest refermentowane w butelce. Mało który browar, tak z dużych browarów jeszcze robi. Raczej to wszystko jest zabijane i refermentowane drożdżami dolnej fermentacji. Tu jeszcze jest naprawdę zachowana pełna tradycja. Piwo jest fermentowane dwojako, czyli najpierw jest ta fermentacja w browarze, w kadziach, a później jest już fermentacja w butelce, czyli nagazowanie inaczej. Piwo jest chmielone dwoma chmielami: Hallertau Tradition, Hallertauer Herkules. 12,8 nastawnej brzeczki ma. No, alkoholu 5,4, 14 IBU. No, skosztujemy. Widzicie, kolor jest taki no, bursztynowy, nie jest taki klasyczny Weissbier, tylko jest taki lekko herbaciany. Kolor bierze się po prostu z zasypu. Dodany jest karmelowy słód, ale w niewielkiej ilości i barwiący. No to są rzędu tam kilku procent dodatki, nie wpływają na smak w ogóle, ale na kolor jest, no, tak kiedyś piwa wyglądały ciemniejsze, no. Wszystkie suszarnie słodu, przy wszystkich browarach kiedyś słody nie były tak dokładnie suszone i nie były takie jasne jak dzisiaj, tylko te słody były troszeczkę ciemniejsze. Zawsze były, co wspomnę przy innym browarze, lekko wędzone. Dlatego kiedyś piwa były wszystkie no, mniej lub bardziej wędzone.
Do dzisiaj w niektórych regionach, to Wam później w następnych odcinkach powiem o tym browarze, który robi tylko wędzone piwa. Ale wracając do tego piwa, skosztujmy go przede wszystkim. No zapach klasyka, a jest banan, bardzo duży banan. Czy związek taki chemiczny, który przypomina w smaku banan. Goździków jest tu troszkę mniej, ale są wyczuwalne, bo to są na języku leciutko wyczuwalne posmaczki. Oczywiście znowu zrobiłem krystala Weizena, więc muszę zrobić jeszcze z niego prawdziwego Weizena. Widzicie, piwo się dosyć mocno pieni. Ja już je odstawiłem trochę wcześniej, żeby się zagrzało. No, takie piany jak w Weizenie, no to w mało którym piwie <laughs> można spotkać. Piwo to poza tym einfachowym, tym jedynką, czy najzwyklejszym Weizenem, jest najbardziej chyba rozpowszechnionym w Bawarii piwem. Poza Hellesem ten styl no, jest najbardziej taki reprezentatywny dla Bawarii, południowych Niemiec. A skosztujmy jeszcze raz teraz z drożdżami. No. Czuć te drożdże troszkę. Jest taki posmak drożdżowy. Oczywiście to nie jest wada, a zaleta tego piwa. Graficznie <clears throat> powiem Wam, że bardzo mi się podobają etykiety z tego browaru. Klasycznie, jak widzicie, w butelkach. Browar nie robi, co znamienne, i jeszcze raz, nieraz to będę powtarzał, nie robi piw w puszkach, a tym bardziej w jakichś plastikach, w jakichś dziwnych innych opakowaniach niż klasyczna butelka brązowa. <clears throat> Oczywiście nie mówiąc o zielonych butelkach. Z niemieckich małych browarów no nie spotkacie browaru, który robi w zielonych butelkach, białych. No jest kilka browarów, które już puszkuje piwa browarskie, ale to jest taki ukłon dla młodych ludzi, którzy no, uwielbiają wszystko, co w puszce, nie? Najlepiej jakby woda mineralna była też w puszce. To by to młodzieży pasowało. Ale wracając do piwa.
No wychodzą te goździki teraz bardziej z tyłu języka. Jak wiecie, język ma <clears throat> 7 takich receptorów, 7 smaków wykrywa. Słony, słodki, umami, kwaśny, gorzki i tak dalej. <clears throat> Jeszcze jest coś takiego jak retronos. No, piwo jest pyszne. Życzyłbym sobie, żeby wszystkie wajceny tak smakowały. To samo mówiłem w poprzednim piwie, ale tutaj no bardziej jest to, rzeczywiście jest to oryginal Weissbier. Chyba bardziej jestem przekonany takiego koloru. I oczywiście nie czuć smaku tych dodatków słodów. Być może jest ten słód pszeniczny mocniej po prostu wysuszony powyżej tam 104 stopni. Wtedy powyżej 104 stopni na suszarni słodu no, zaczynają się lekko te cukry karmelizować i zmieniać barwę samego słodu, ale przy tym kolorze jeszcze to nie zmienia, nie powinno to zmieniać smaku głównego zasypu. Oczywiście to jest 40% pilzneńskiego, 60% pszenicznego słodu. Piwo się tak jest dobre, no, że pije się na dwa razy i praktycznie no, trzeba się rozglądać za następnym piwem. Jako że to piwo <clears throat> jest dosyć lekkim piwem, 12,8 nastawnych, więc no jest to takie typowo piwo sesyjne na pierwszy rzut, napić się i później się rozkoszować następnymi piwami. Drugim piwem, jakie Wam dzisiaj przedstawię, bardzo w ogóle polecam Wam ten browar. W sklepach są te piwa, można kupić, zrobić sobie też takie testy porównawcze z innymi niemieckimi browarami, przede wszystkim z polskimi browarami, zobaczyć, jaka to jest jeszcze przepaść między tutaj naszymi browarami a tą 200-letnią prawie już historią tam, czy nawet więcej warzenia piw w Bawarii. Nie będę oczywiście tego krytykował, inna jest historia Polski, inna piwowarstwa polskiego, inna jest historia bawarskiego piwowarstwa, więc no trudno tutaj Trabanta porównać, czy Malucha do Mercedesa. Nie? Dobrze, ale weźmy się teraz za drugie piwo. To już zaczynają się piwa Powiedzmy już takie bardziej reprezentatywne dla tego browaru, czyli boki, Weizenboki. Jak wiecie, ten browar się specjalizuje tylko w piwach pszenicznych i w ich odmianach. Weźmiemy sobie dosyć ciekawe, zaczniemy od ciekawego piwa, jak na Weizenboki w ogóle. No, piwo jest jeszcze chmielone na zimno. Niemcy sobie tak przyjęli, że zobaczycie to w innych browarach, że etykieta jest na zielono, to znaczy, że już coś tu myśleli od tym kątem, żeby to pochmielić na zimno. I tak jest ten właśnie Tap 5. <clears throat> Numerki są takie troszkę porozstrzelane. Tutaj głównie piwo no, w tym stylu Weizen Doppelbock. To już są no, już poważne tematy. 18 nastawnej, 18,5 nastawnej, 8 alkoholu ponad, więc no to jest takie piwo już mniej sesyjne, powiedzmy, tylko bardziej do posmakowania. <clears throat> Piwo jest chmielone dwoma chmielami Tradition, Hallertau Tradition i Hallertau Szafir. I ten szafir jest jeszcze dodatkowo dodany na zimno, chmielony na zimno. No, skosztujemy. Oczywiście nie będę Wam mówił tutaj takich banałów, że do każdego piwa powinno być odpowiednie szkło. No, udało mi się akurat tutaj przy tym browarze, no, jako nielicznym <laughs> browarów, mieć szkło firmowe. Zobaczymy, jak się będzie zachowywało to piwo. No, jak widzicie, przy tej mocy piwa to piwo dalej jest dosyć jasne. Czyli to wynika z tego, że ten zasyp jest tylko dwoma słodami, pszeniczny i pilzneński. Nie widać w ogóle po tym, po kolorze piwa, <laughs> że to jest jakieś piwo mocne, tak to przy belgijskich piwach można się tak właśnie, nie czytając etykiet i nie znając tak specjalnie na smakach się, belgijskie piwa też są dosyć jasne i zabójcze. No to piwo raczej nie będzie aż takie zabójcze, 8 alkoholu. Piwo ma 40 IBU, czyli tutaj tej goryczki jest już prawie 3 razy więcej niż w standardowym Weizenie. No skosztujmy. Oczywiście znowu zrobiłem kristal. Poczekamy troszeczkę. O, już nam się te drożdże z dna zmieszały. No piwo znowu ma przepiękną pianę. Zobaczymy jak na nosie. No po prostu nie da się go opisać. Kwiatowość, ale taka pozytywna. No, drożdżowość.
Wszystkie smaki, które są charakterystyczne dla Doppelbocków, czyli taka słodowość, słodkość, karmelowość. To oczywiście ten banan i goździk jest zwielokrotniony w stosunku do zwykłego Weizena, ale jeszcze jest piękna, piękna kwiatowość właśnie z szafiru. No te niemieckie chmiele nowofalowe, szafir jest nowofalowym chmielem. Oczywiście no, tam krytycy, malkontenci będą zawsze krytykować, że amerykańskie chmiele są lepsze. Może i tak jest. Niemcy wzorują się trochę w tych nowych chmielach, nowofalowych chmielach na Amerykanach. Też chcą mieć jakieś owocowe, cytrusowe i tak dalej smaki. No ale ten szafir, powiedzmy, jest taki stonowany. Tutaj bardziej to jest taka kwiatowość. Ale taka kwiatowość bardzo pozytywna. Alkoholu w ogóle nie czuć. Jest taka, powiedziałbym, miodowość duża. I to piwo przypomina trochę miód. <clears throat> Taki kwiatowy miód. Ale w dobrym tego słowa znaczeniu oczywiście. No tego chmielu to naprawdę nie żałowali. Jest i na smak dodany, i na zimno te olejki eteryczne. Na zimno inaczej są, oddają, chmiel inaczej oddaje te olejki na zimno. No naprawdę robi robotę ten. Gdyby w Polsce ktoś takie piwo zrobił, oj, Doppel Weizenbock chmielony na zimno, no to naprawdę bym chętnie się z nim spotkał i porównalibyśmy takie piwo. Na razie nie znam innego jeszcze Weizendoppelbocka chmielonego na zimno. Być może mi się uda jeszcze taki znaleźć, wtedy będziemy mieć jakieś porównanie, ale to, co zrobił Schneider, no to jest super. Z tego piwa by byli zadowoleni miłośnicy Belgów na pewno. Taki jest taki już triple, w tripla wchodzi lekko, gdyby nie ta kwiatowość, taki pod tripla by wchodził, czy tam dubla. <clears throat> Bardzo będzie ciekawe porównanie z klasycznymi Doppelbockami. W tym odcinku będę testował Trzy wersje Aventinusa, czyli starsze, takie kilkuletnie i najnowsze. Etykieta się zmieniała z czasem, one się tam troszkę inaczej nazywają. Mein, Unser i klasyczny Weizen Doppelbock. Tutaj już oczywiście nie ma chmielenia na zimno, przepraszam, na zimno. I wtedy zobaczymy, jaka jest różnica w klasycznym Weizen Doppelbocku, a chmielonym na zimno. <clears throat> Prawdopodobnie jeszcze któryś z bawarskich browarów warzy piwo w tym stylu, chmielone na zimno, ale to z czasem zobaczymy. Piwa mam no, na kilkadziesiąt odcinków, przynajmniej z 50, więc z czasem zobaczymy, jak to się będzie przedstawiać. <clears throat> Bardzo Wam polecam skosztować tych piw. Naprawdę, są piwa, te piwa akurat są dostępne w Polsce i coraz bardziej. Kilka lat temu, no, poza katowickim browariatem i tam i tyskim światem piwa, no to praktycznie te piwa były w Polsce no, niedostępne. Teraz przez tą pandemię jakoś tak dziwnie, ale tych piw zaczyna przybywać niemieckich. Pojawił się niedawno Ayinger, bardzo fajny browar bawarski. W większości sklepów specjalistycznych jest. Też będę go oceniał. Mam prawie połowę z ich piw. Jedynie ból jest taki, że sprowadzając piwa z Niemiec hurtownie, nie zawsze chcą lub nie mogą całego przekroju wziąć. Wiadomo, że każdy browar mały bawarski ma piwa sezonowe, czyli tam jakieś piwo robione tylko raz w roku, dwa razy w roku i te piwa no, nie są dostępne powiedzmy w ciągłości, ale tu taki mała łyżka dziegciu dla polskich sklepów i hurtowni, które sprowadzają niemieckie piwa. Jak sprowadzacie już jakiś dany browar, to bierzcie cały asortyment, a nie tylko no, wybrane piwa, bo sprawdzałem to kilka razy i te, które są sprowadzone piwa, są dostępne w tych hurtowniach niemieckich, cały przekrój. <clears throat> No ale mniejsza o to. Powiem tak, jeszcze raz to powtórzę. Gdy znajdę, czy ktoś by mi dał cynk, jaki polski browar robi takie piwo, no to naprawdę wielkie pokłony. Są to piwa no, w Polsce trudno sprzedawalne. Wiadomo, że w Polsce jest taka moda już od kilku lat. To niby jest rewolucja piwna, no ona się według mnie jeszcze nie zaczęła, ona się już skończyła właściwie przez pandemię.
Nie jest doceniana ta klasyka, dlatego ja będę robił te odcinki, żeby troszeczkę tą klasykę przybliżyć. Być może ludzie się jej boją, być może no, ta reklama tych styli amerykańskich, chmieli amerykańskich, większość polskich browarów kraftowych stara się robić tylko slipy, ipy, zapomina w ogóle o klasyki, robią takie dziwne jakieś browary typu Malt Garden, czy jakieś tam tego typu, no już takie wymyślałem style, że nazwa ma 60 już tam członów i od piwa to jest coraz bardziej odległe, nie? Dlatego ja będę, oczywiście nie neguję i nowości, nowych styli. Same browary niemieckie też takie robią piwa, coraz bardziej nowofale. Też je Wam kiedyś zaprezentuję. Będę miał takie piwa nowofalowe niemieckie typu Berło z Berlina. Jest szał teraz w Niemczech na ten browar. Taka nowa fala. Coś jak u nas Malt Garden czy coś takiego. Też Wam z czasem pokażę, ale zawsze będziemy bazować, cały mój idea mojego kanału będzie na klasyce niemieckiej. Oczywiście nie jestem takim ortodoksem, że mam klapki na oczach i nie widzę, co się dzieje. Szczególnie w Niemczech w produkcji chmieli. Tych chmieli nowofalowych już jest kilkadziesiąt. No jeszcze rzeczywiście do amerykańskich no im daleko jest. Jakichś tam Chinooków, Amarillo i tak dalej. Ale Niemcy się starają, no, chcą też być <laughs> trendy, jak to mówimy. Dobrze, skosztujmy jeszcze tego piwa. Ono się trochę ogrzało. Pamiętajcie, że piwa pszeniczne nie pije się zimne bardzo. One przynajmniej te 10 stopni, 12 powinny mieć. To nie jest taki jak lagery, że pijesz 6-8 stopni, czy 4 nawet niektórzy lubią lagery. Tylko tu te nuty wszystkie zbożowe z Weizena i smaki wychodzą dopiero powyżej tych 12 stopni temperatury. No, piwo jest przepyszne. Faktycznie teraz im bardziej wchodzi się w te piwo głębiej, te kwiaty, no kurczę, to jednak <laughs> nie chciałem się w to wierzyć, ale to faktycznie, sam warząc piwa przez wiele lat, też miałem różne zaskoczenia takie naprawdę i coś, co wydawało się, że nie Na początku warzenia piwa na przykład, po skosztowaniu w ogóle nie było tego czuć, danego chmielu czy słodu. Po jakimś czasie dopiero się okazywało, że to wychodzi. Nie? Powiem wam taką anegdotę. Kiedyś warzyłem, jak zaczynałem warzyć piwa, oczywiście uwarzyłem Rogena, czyli piwo żytnie. Wydawało mi się, że to piwo jest zepsute, no nie wyszło mi to piwo. Było, no okropne było to piwo. Ale zostawiłem, zabutelkowałem to piwo i zostawiłem je gdzieś w piwnicy, zapomniałem o nim i po 2 latach no po prostu lacie mi spadły z nóg, nie? To piwo było doskonałe. Nie wiem, jak to się <laughs> stało, jakie tam procesy zaszły, ale po 2 latach ten mój Roggen no, był taki dobry jak Schlinger czy coś takiego, czy jakiś inny browar żytni. Dobrze, spotkamy się na następnym odcinku, będzie jeszcze ciekawszy. Chociaż już tutaj przy tych bokach to zaczynałem się naprawdę robić no, dobre piwa. Bok to jest chyba poza Altem i Marzenem i Hellesem moje ulubione piwa w ogóle. Będzie dużo, dużo ciekawiej, jak będziemy klasyczne boki, doppelboki, triple bloki, iceboki, steinboki będziemy testować. Zobaczycie, że no to jest temat rzeka. Boki to jest temat po prostu rzeka. W Polsce oczywiście boka nikt dobrego jeszcze nie zrobił, idealnego. No ostatnio pamiętam browar Bury z Jaworzna zrobił boka, czy doppelboka. Nawet był pijalny, no ale no jeszcze dużo trzeba się nauczyć. Więc tak, więc to prost, cheese, do następnego odcinka. Trzymajcie się zdrowo.